Piąta pora roku to komedia romantyczna nieco inna niż wszystkie, a już na pewno niż wszystkie ostatnie polskie. Główni bohaterowie nie mają po dwadzieścia, ani nawet po trzydzieści lat, ani luksusowych mieszkań na Mokotowie.
Wyjazd nad morze dobrze ci zrobi. Panie Wiktorze, czym jest transport?
Ślązak Witek to prosty gołębiarz taksówkarz, który w trasie, jak każdy Polak, lubi posłuchać sobie disco polo.
Można nim straszyć. Są takie, co sobie chwalą i jeszcze po nim płaczą.
Dystyngowana nauczycielka muzyki Barbara bierze u niego kurs nad morze, aby spełnić ostatnią wolę zmarłego ukochanego. Przeciwieństwa się przyciągają, kto się czubi, ten się lubi, sami wiecie. Marian Dziędziel za rolę Witka zgarnął nagrodę dla najlepszego aktora na festiwalu filmowym w Kairze. Wszystko się zgadza, Dziędziel wypadł niezmiennie, znakomicie, ale w moim odczuciu film nieco jednak ukradła mu dawno niewidziana w dużej roli na srebrnym ekranie Ewa Wiśniewska.
Miss mokrego podkoszulka.
Była fenomenalna, a do tego wciąż piękna i urocza jak nastolatka. Sam momentami zazdrościłem Dziędzielowi.
Dla mnie herbatę, proszę, a dla tego pana kubeł zimnej wody.
Jerzy Domaradzki nakręcił film na podstawie scenariusza dwudziestopięcioletniej Natalii Pryzowicz, która udowadnia, że jeśli ma się talent i zdolności, to wiek czy doświadczenie nie grają roli. To samo dotyczy jej bohaterów. Komedie romantyczne to popularny gatunek. Dużo jest też na świecie komedii młodzieżowych, choć nie mogę odżałować, że w Polsce jakoś nikomu nie przychodzi na myśl kręcenie ich. Jednak patrząc na poziom polskich komedii, może to i lepiej. W tym przypadku mamy do czynienia z komedią staruszkową. Bohaterowie przeżywają sporo takich przygód, które zmieściłyby się w komedii młodzieżowej, ale mają o kilkadziesiąt lat więcej niż tradycja nakazuje. Gagów z niższej półki jest przy tym niewiele, a poważne fragmenty też nie zawodzą. Zima w pełni, więc tym bardziej warto wybrać się na piątą porę roku. Jeżeli lubicie komedię Judda Apatowa, ale żarty są w nich dla was zbyt wulgarne, a bohaterowie, nawet czterdziestoletni prawiczek, zbyt młodzi, to piąta pora roku wam się spodoba. I to niezależnie od tego, ile macie lat.